Sławek się kłania, witam Państwa. Mamy dzisiaj czwartek. No i mam dla Państwa taką ciekawostkę. Zaraz pokażę tą ciekawostkę. Myślę, że wszyscy wiemy, co mam na myśli. Prawda? Na tym liściu. To jest liść odmiany Szampion. No i tak to wygląda. Tak wygląda sytuacja. Na wcześniejszych liściach nie ma plam, czyli plamy z infekcji 2 tygodnie temu, sobota, niedziela, albo niedziela, poniedziałek. Zaczęły się nam uwidaczniać. A za chwilę pokażę Państwu jeszcze na innym liściu. O, proszę bardzo. Myślę, że tutaj jakoś muszę zrobić przybliżenie albo oddalenie. Nie wiem. O. Myślę, że tu widać je doskonale. Na tym liściu, o, też je widać. Też je widać. To też jest pęd z odmiany Szampion. A teraz pokażę Państwu pęd z odmiany Idared. Tu może jeszcze nie widać tego tak dokładnie jak na Szampionie, ale te takie jasne przebarwienia moim zdaniem to za chwilkę będą czarne, czarne plamy. O, na tym liściu, który teraz pokażę, będzie to widać lepiej. O. Także mieliśmy długo, długo, długo spokój bez parcha. Teraz zaczęły się pojawiać plamy parcha. A myślę, że po tym tygodniu sytuacja może być trudniejsza. Pozdrawiam.
Wozimy jabłka. Ostatni kurs dzisiaj robię. Dużo pytań jest, co teraz zrobić z tym parchem, bo pada, pada. Ja pryskałem w sobotę, tak jak mówiłem w komunikacie. W komunikacie powiedziałem, że SDHI lub coś poprawię z tego. Za to. Ale nic z tych rzeczy. Infekcja jest bardzo silna. Czy przerywać jeszcze infekcję? Na przerwanie infekcji już jest zdecydowanie za późno. To trzeba zrobić do 20 godzin po wystąpieniu infekcji. Przy tak silnej infekcji zrobienie dzisiaj delanem czy czymkolwiek to już jest bezcelowe. To jest wydanie pieniędzy w błoto, no i to nic nam nie pomoże. Także teraz trzeba czekać i zrobić porządny zabieg interwencyjny, wyniszczający.
Młody Prince. Jutro będę pryskał interwencyjnie. Jeszcze skurczybyk kwitnie. 25 mm deszczu spadło. No ale ten to się trzyma. Ten stary Prince leci, ten ładnie się trzyma. Także jutro pójdzie interwencja. Multicap, aminokwasy i pierwsza dawka wapnia. Także jutro będzie wszystko w komunikacie pokazane.